Siemanko, witam znów ponownie u mnie na chacie. Krystian Wolski, Młoda Gwardia, Patrycjusz Wróblewski, Stara Gwardia w natarciu. Także pogadamy sobie dzisiaj z Krystianem. Oczywiście wszystko jest na spontanie, żeby nie było, że jesteśmy przygotowani do tematów. Ja tylko mam punkt zaczepny i lecimy na spontaniku, tak?
<laughs> No spontanie.
Tak. Krystian, powiedz mi tak, dużo osób wie, którzy Cię śledzą, że tam masz niemałe sukcesy sportowe, bo masz kartę Pro League, która już tam na dużo możliwości Ci pozwala, dokładnie.
Pozwala.
Powiedz mi, jak te Twoje sukcesy sportowe przekładają się na social media?
Wiesz co, w sumie najbardziej tak jakby przeskok zauważyłem dopiero po chyba zdobyciu karty, wydaje mi się, że trochę więcej ta liczba followersów podskoczyła. Też dużo dały jakby udostępniania z zawodów przez te osoby, które są tam jakby też promotorami, nie wiem, ten Suleosa, którego pewnie też kojarzysz, no nie, on tam nawet któregoś razu jako pierwszy udostępnił moje zdjęcia, które wrzucałem. I jakoś to się ruszyło. Powiem Ci, że teraz to tak naprawdę jak obserwowałem ostatnie parę dni, to ta liczba followersów naprawdę jest taka, że to widać, nie? Że ich przybywa.
Ale idzie ci cały czas to do góry? No właśnie no.
Tak, że przybywa. Jest nawet taki profil Social Blade, gdzie można sprawdzić statystyki ze wszystkich jakby mediów społecznościowych, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook i tak dalej, i tak dalej. Jak tam czasami sobie wejdę, to no ostatnie powiedzmy zawsze 30 dni to pokazuje. Jest tendencja taka bardzo rosnąca. Nie wiadomo, tam też kwestia tego, na ile te profile są wiarygodne, a na ile niewiarygodne, bo czasami i jakieś tam, wiesz, <laughs> gejowskie portale czy nie gejowskie się zdarzają, ale to
No jest ten Muscle Jake, czy coś takiego, nie? Dużo kulturystów.
dużo jest takich też ogólnie profili, które na przykład udostępniają później gdzieś moje zdjęcia i ja wchodzę w galerię, patrzę, a tam okej, niby zawodnicy są, ale te zdjęcia są takie, wiesz, z perspektywy tutaj albo coś tam, takie nie do końca jakby one przedstawiały ten sport czy coś w tym rodzaju.
No. No seksualne są.
Dokładnie, nie? Dlatego ja też od razu to blokuję, żeby mi się to nie wyświetlało, żebym ja się tam nie wyświetlał i tak dalej. Ja myślę, że też to u osób, które mają tam powiedzmy, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy, czy kilkaset nawet tych obserwujących, to znaczny procent jest takich, których obserwują podobne takie osoby, no nie? Wiesz, o co mi chodzi, że powiedzmy, no nie wiem, z 10-20% to są takie właśnie konta z dupy, fake konta, jakieś właśnie, nie wiem, gejowskie, nie gejowskie i tym podobne, nie?
No dokładnie. No tak. A powiedz mi, ogólnie skupia się bardziej na Instagramie czy na Facebooku?
Na Instagramie już w zasadzie od bardzo dawna. Ten Facebook to jest tak
A on ci jakoś tam jeszcze żyje? Czy tak sobie?
Fanpage bardzo słabo, nie?
No.
Ja raczej Facebooka używam jako komunikatora głównie, czy też do tego, żeby też w innym środowisku się trochę poobracać, gdzieś tam strzeleckim, jakieś grupy tego typu też bardziej gdzieś tam, wiesz, w tym kierunku, no nie?
A na Instagramie ile masz teraz tych obserwujących?
17 tysięcy chyba, z tego co pamiętam. 17 600, no podejrzewam, że zaraz będzie 17 700.
Rozumiem, że nie korzystałeś z czy takich jakichś.
Z programu? Nie, nie zdarzyło mi się. Mam chyba Instagrama od 2013 bądź 2014 roku. Już nie pamiętam nawet. Musiałbym gdzieś tu tam sprawdzić, od kiedy jest data założenia i nie miałem okazji korzystać z bota. Nie?
Dobra.
<laughs> Zresztą to też jakby, wiesz, liczba, proporcja followersów do lajków pod zdjęciami. No też wiadomo, jakie jest zdjęcie.
No dokładnie, dokładnie. No ale to, no i u mnie tak samo jest to zauważalne, że ilość tam odpowiednia jest do tego, nie?
Dokładnie.
A powiedz mi, no dobra, no to czyli tam to wszystko się gdzieś tam rozwija. A jak to możesz odebrać jako profity dla ciebie? To też wszystko idzie w taką pozytywną stronę, czy to akurat leży?
Finansowe profity na przykład pytasz, czy?
No ogólnie o profity, bo to wiesz, są finansowe, niektóre są barterowe, usługa za reklamę i tak dalej, ale no to ogólnie no to są cały czas profity, tak?
Mhm.
Z tych social mediów, no to mówię to finansowe i ogólnikowo chciałbym wiedzieć, czy...
Wiesz co, ta rozpoznawalność ostatnimi czasy trochę gdzieś tam poszła w górę, bo nawet jak zamknęła się, wiesz, nasza siłka i przyszedłem na Rio, to był taki dzień, gdzie przyszedłem, jeszcze hantli w ręce nie wziąłem i już sobie ze mną zdjęcia robili. <laughs> Nie, miłe to jest ogólnie i takie jakby trochę, wiesz, dające do myślenia, no nie?
No.
A z takich, wiesz, innych profitów to czy finansowe, to jakoś tam do końca nie mogę powiedzieć, no nie, bo jakby, wiesz, nie zarabiam na Instagramie, tylko zarabiam, znaczy
No dobra, ale to już mi chodzi ogólnie o social media, bo wiesz, jedni bardziej się skupiają na YouTubie, Instagrama mają pomocniczo, ale gdzieś tam ta rozpoznawalność jest taka, że gdzieś jakieś tam firmy proponują jakieś tam, mówię, propozycje są albo jakieś barterowe, albo finansowe, albo produkty swoje wysyłają, czyli mówię, jakieś tam profity z tego są, nie?
Mhm.
Także mówię, chciałem właśnie wiedzieć, jak u Ciebie jest, ale to mówimy, no to typowo to jest przez reklamy w mediach, ale jeszcze na przykład jeżeli Twoja rozpoznawalność idzie, no to wiadomo, że jako trener personalny też ludzie się zgłaszają do Ciebie po rozpiski, prawda?
Wiesz co, w ostatnim czasie
No to czym lepsza jest rozpoznawalność, czyli twój zasięg się rozszerza, czyli do więcej osób dociera, no to wiadomo, że więcej osób się procentowo zgłasza, prawda?
tak, ale z tym dociera. Tak, kwestia też tylko kontentu, jakby tego, w jakim prowadzisz ten profil, bo ja w merytorycznym jakby takim sposobie prowadzenia go Nie funkcjonuje, bo według mnie są inne osoby od tego i ja nie potrzebuję, wiesz, wymyślać koła na nowo, żeby co tydzień dawać post o tym, że nie wiem, wiesz, do redukcji potrzebny jest deficyt kaloryczny, no nie? I pisać to za każdym razem innymi słowami.
No ale wiesz, to też...
Co nie zmienia faktu, że jednak ci ludzie się odzywają, no, o tą współpracę i może teraz jakby, wiesz, po tym całym okresie kwarantanny, gdzie w zasadzie jeszcze jesteśmy, jest to mniej zauważalne, chociaż też ten początek roku trochę zweryfikował i pokazał, że chcą ludzie jednak z powrotem jakby, wiesz, wracać do formy, coś ze sobą robić i tak dalej, bo też mają pewnie wszystkiego dosyć, więc ta liczba z powrotem tych moich klientów wzrosła, no nie? Był spadek, no wiadomo, jak siłą rzeczy było to spowodowane zamknięciem wszystkiego, a na ten moment powiedzmy, że wróciło do punktu wyjścia, co było na początku, nie? W sensie sprzed tego całego okresu.
Czyli zreasumując, skracając do kilku zdań, jak przekłada się to sukces sportowy na social media?
<laughs>
Bo wiemy tak, że niektórzy skupiają się, znaczy inaczej, nawet nie, że skupiają się, tylko istnieją bardziej w social mediach przez to, jaką mają charyzmę.
A niektórzy przez to...
Rozumiesz, o co mi chodzi.
Tak, tak.
A na przykład osiągnięć sportowych nie mają żadnych totalnie.
Nie mają.
Mówimy teraz o naszym świecie. To powiedzmy, że są takie osoby fit, nie? A będziesz miał osoby, które są z jakimiś dużymi osiągnięciami, ale znów w social mediach nie istnieją, bo nie skupiają się też na tym, nie mają jakiejś tam osobowości, charyzmy, są dobrymi sportowcami, ale niestety na te social media na przykład nie mają żadnych sponsorów, nikt się nimi nie interesuje, bo to wygląda tak, że nie mają w zamian do zaoferowania nic, nie?
No i tu jest nic do zaoferowania, no. No i to jest to tak naprawdę, co ma bardzo wielkie znaczenie, no nie?
No właśnie, dlatego mówimy w social media.
Że albo masz, znaczy nawet jeżeli nie masz nic do zaoferowania, znaczy nic, na przykład, nie wiem, poza swoim wyglądem, no nie, czyli żadnej tam wiedzy czy coś w tym rodzaju, no to jeszcze jak sam wygląd jest i można to jakoś przedstawić, to spoko, pół biedy, ale jak jest osoba, która kompletnie nie potrafi się odnaleźć przed, nie wiem, obiektywem czy przed aparatem, no to jest dupa, nie?
No tak. <laughs> I później są profile, które mają 700 lajków i tam i walczą cały czas, nie?
<laughs> No, kwestia też osobowości, no nie?
W relacji.
Jeśli ktoś, ja raczej uważałem, że zawsze powinienem być taką osobą, którą jestem prywatnie, też po drugiej stronie obiektywu, no nie?
No tak, no bo...
Czyli nie przedstawiać, że robię gówno w kształcie kwiatka, no nie?
Ale wiesz, ja uważam też, że...
I o zapachu kwiatka, tylko
Ale pewne rzeczy po jakimś czasie też tak jakby czas weryfikuje i jeżeli ktoś kogoś śledzi od bardzo długiego czasu i widzi, no dokładnie, i widzi, że tam na przykład te maski są zmieniane co jakiś czas pod kogoś, pod inny content ludzi, nie?
to jest w stanie to zweryfikować.
No i wiesz, i też podejrzewam, że tam jakby rotacja w tych obserwujących też jest niezła, no bo podejrzewam, no tam nowi dochodzą, ale starzy odchodzą, jak ktoś tam mówi, dobra, ty tego to już mówi, że no to znów głupa klei, tam w kogoś innego się zabawia, nie?
No, no. To już nie ma co go obserwować, no. <laughs> No tak.
No. No dobra, Krystek, no to ten temat by był wyczerpany. To by było na tyle, moi drodzy, kochani. Zapraszamy do social medii Krystiana Wolskiego. Niech się chłopaczyna rozwija. Co nie, nie będziecie z gredami. No i tyle. No i piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć jeszcze w pogadankach, jakie tematy was w ogóle interesują. No i to by było na tyle.